Witam w moim czwartym filmie. Dziś Dni Romskie. Są trzy specjalne Dni Romów. Pierwszy to ósmego kwietnia. ósmego kwietnia to dzień ustanowiony przez O N Z. ósmego kwietnia to tak zwany Międzynarodowy Dzień Romów. Ten dzień nie ma politycznych ani historycznych punktów odniesienia i jest po prostu dniem, w którym wiele krajów na całym świecie po prostu świętuje kulturowo razem z Romami. Drugi to Dzień Pamięci, to szesnastego maja. Znany również jako Dzień Ruchu Oporu Romów. szesnasty ma dwa wydarzenia historyczne. Pierwsza z nich to pierwsze deportacje Romów i Sinti szesnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku z całych północnych Niemiec, Hamburga, Dolnej Saksonii i Szlezwiku-Holsztynu. W tym czasie prawie tysiąc pięćset Romów zostało aresztowanych i zamkniętych do dwudziestego roku życia w Hafen City w Fruchtsschuppence w Hamburgu. A dwudziestego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zostali wysłani pociągiem deportacyjnym przez stację w Hanowerze w Hamburgu do Belzik w Polsce. Tam założyli obozy koncentracyjne jako robotnicy przymusowi dla nazistów. Drugim wydarzeniem historycznym tego dnia jest bunt Romów i Sinti w obozie zagłady Auschwitz. Powstanie to zostało krwawo stłumione przez nazistów. Trzeci dzień to drugiego sierpnia. drugiego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku zdecydował Parlament Europejski. Jest to Dzień Pamięci w Unii Europejskiej i należy go obchodzić we wszystkich państwach członkowskich. Należy pamiętać o zamordowanych Romach i Sinti, prześladowanych i mordowanych w całej Europie w okresie narodowego socjalizmu. Mam nadzieję, że nauczyłeś się czegoś i stałeś się mądrzejszy w mojej serii w sto sekund. Do następnego razu, czyli jak mówią Romowie Devlessa.